Niestety nie doszedł, był tam Matias Nahuel i przejął futbolówkę. Szybko doskakujemy do rywali. Faul taktyczny, nie pozwalamy konstruować ataku szybkiego swoim rywalom. Gol! Pogoń Szczecin prowadzi na Tarczyńskiej Arena jeden do zera ze Śląskiem Wrocław. Ależ tam fantastycznie pograli sobie piłkarze Pogoni Szczecin. Jeszcze zamieszanie pod linią końcową boiska. Pytanie teraz, jak zde- zdefiniuje tę sytuację głowy gol w wykonaniu Pogoni Szczecin. No zaraz zdecydujemy, nasłuchuje Szymon Marciniak. Erik Exposito już gotowy, by wznowić tę grę. siedemdziesiąta trzecia minuta spotkania. Jaką decyzję podejmie Marciniak? Gramy jest! Do Gamboy, Ża Gamboa. Tyłem do bramki atakowany przez rywala, zdołał odegrać do Walmquista, ten wrzuca w szesnastkę, ale Flis głową zażegnał. Przejmują Portowcy, Kurzawa, lewa noga, uderzenie, gol! Gol! Rafał Kurzawa! Fantastyczne uderzenie sprzed szesnastego metra. osiemnasta, trzynasta minuta tego spotkania. Rafał Kurzawa, były reprezentant, reprezentant Polski, to pierwszy gol tego zawodnika w tym sezonie w barwach Dumy Pomorza. Otworzyli wynik Portowcy jeszcze w pierwszym kwadransie tego spotkania. Na lewej nodze ma w tej chwili piłkę, uderza, piłka rykoszet, gol! Aleksander Gorgon wyprowadza Pogoń na prowadzenie w sześćdziesiątej ósmej minucie spotkania. Szósty gol trzydziestopięcioletniego Austriaka w tym sezonie Ekstraklasy. No takiej reakcji spodziewaliśmy się po wejściu z ławki rezerwowych tego doświadczonego zawodnika, który wiemy, że uderzyć z dystansu potrafi. Potrafi znaleźć się w polu karnym rywala. dwa do jednego Portowcy prowadzą w sześćdziesiątej czwartej minucie z Łódzkim Klubem Sportowym. Sicki, on właśnie w, przy futbolówce będzie uderzał kapitan Dumy Pomorza, ależ odbija się i gol! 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 Odbita piłka po uderzeniu kapitana Dumy Pomorza, chyba od Marcina Flisa. No i znalazł się tam Aleksander Gorgon, który notuje fenomenalne wejście na boisku. No bo w przeciągu kilku minut zdobywa drugiego gola dla Dumy Pomorza. I to już nie szósty, nie piąty, nie szósty, a siódmy gol w barwach Dumy Pomorza w tym sezonie Aleksandra Gorgona. Przejęta piłka przez Gamboę. Kurzawa ma trochę miejsca do Eftimisa Koulourisa. Kamil Grosicki, uderzenie! Gol!
Kamil Grosicki, kapitan Dumy Pomorza, dziesiąty gol byłego reprezentanta Polski w tym sezonie w Ekstraklasie. dziesięć bramek, siedem asyst, to dorobek w tej chwili Kamila Grosickiego. siedem, a może więcej, bo nie wiem, czy nie asystował gdzieś tam swoich partnerom dzisiaj przy tych czterech bramkach. cztery do jednego w osiemdziesiątej drugiej minucie prowadzą Portowcy. I już piłka wrzucona w szesnastkę. Ulwe, Malec głową. Gamboa, gol! Żagamboa! W sto dziewiętnastej minucie spotkania pakuje piłkę do bramki, leży tam jeden z rywali. Oj, chyba jakaś groźna sytuacja, wzywana pomoc teraz do piłkarza Lecha, ależ radość, ależ emocje, ależ się dzieje przy Bułgarskiej. Grosicki, jest teraz ta szansa na uderzenie, Grosicki podawał tę piłkę, gol! Gol Efthymis Koulouris! Mówiłem o tym w pierwszej części spotkania. Brakuje nam goli greckiego snajpera, greckiego napastnika. Ależ teraz feta na trybunie granatowo-bordowych. Ależ teraz cieszą się kibice Dumy Pomorza. No i mamy w pięćdziesiątej dziewiątej, w sześćdziesiątej minucie spotkania wyrównanie w tym, w tym meczu. Doszła ta piłka, kapitan Kamil Grosicki, dośrodkowanie w szesnastkę, puste pole, nabiega Ulvestad, gol! Fredrik Ulvestad w pierwszej minucie tego spotkania otwiera wynik tego meczu, ależ kapitalnie zaczęli Portowcy. Pierwsza akcja Cracovii pod naszą bramką, wyłapał to szybko Cojocaru i to od niego ten atak się rozpoczął. Uruchomił na lewej stronie Leo Koutroulisa, ten do Gorgona, Gorgon do Grosickiego, Grosicki w pole karne, no i Fredrik Ulvestad, szósty gol Norwega w barwach Dumy Pomorza. Do Kurzawy ten minął rywala, teraz na lewo do Kamila Grosickiego, już Kurzawa wpada w szesnastkę, teraz zewnętrzna piłka, część stopy, gol! Ale to chyba gol Kamila Grosickiego, bo tak mi się wydaje, że tam nie było kontaktu e, jednego albo drugiego z naszych piłkarzy. Ważne, że w piętnastej minucie spotkania Portowcy po raz drugi w tym meczu wychodzą na prowadzenie, a Kamil Grosicki notuje dwunastego gola w Ekstraklasie w tym sezonie. Do Kurzawy, ten na prawą do Marcela Wędrychowskiego. Wędrychowski w pojedynku z Rakoczym. Wędrychowski podaje do Biczachczjana, przełożył Ormianin, uderzenie, gol! Jurek Chwałek, który siedzi tu za moimi plecami, wykrakał przed chwilą, że będzie miała ta sytuacja miejsce. trzy do jednego Portowcy prowadzą przy Twardowskiego w osiemdziesiątej siódmej minucie spotkania. Do Dominika Marczuka, piłka na aucie.
Ależ teraz Jens Gustafsson zawiedziony, że ta akcja nie wyszła. Dumie Pomorza, już piłkarze Pogoni, Grosicki, Efthymis Koulouris w szesnastce, uderzenie, gol! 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 pięćdziesiąta czwarta minuta spotkania! Kamil Grosicki do Efthymisa Koulourisa! I grecki napastnik pakuje piłkę do siatki rywala. Stadion oszalał! Kibice z barwami w górze. Brawo Portowcy! Marcel Wędrychowski. dziewięćdziesiąta ósma minuta spotkania, dośrodkowanie. Głową teraz piłka, gol! Fredrik Ulvestad! Brawo Portowcy! Kapitalne dośrodkowanie Kamila Grosickiego. Niepilnowany Ulvestad bardzo blisko linii bramkowej i wpakował piłkę do siatki bramki Sławomira Abramowicza. Gol! Druga minuta tego spotkania. Portowcy obejmują prowadzenie. Ten atak na początku taki leniwy, nie było tam Efthymisa Koulourisa, który szedł na obieg do Kamila Grosickiego. Ale wrzucona ta piłka do e, naszego środkowego pomocnika. Fredrik Ulvestad przerzucił na prawo. Wrzucona futbolówka. Nie do końca wiem, kto jest autorem tego gola. Zaraz powie nam o tym Adam Wosik.
Spoglądamy na tablicę wyników. Pogoń! Ruch! Pogoń! Ruch! Dziękuję!
Wszystko zaraz będzie jasne, kto jest autorem tego gola. Piłkarze Ruchu ustawieni już na środku. Dał sygnał pan Jarosław Przybył do wznowienia tego meczu. I ponownie, tak jak od pierwszej minuty, daleki wrzut na prawą stronę. Wrzucona futbolówka w pole karne, gol! Adrian Przyborek! Wrzucona futbolówka ze stałego fragmentu przez Kamila Grosickiego. Tak miękko, tak delikatnie, tak precyzyjnie w kierunku młodzieżowca. No i Portowcy Prowadzą już dwa do zera przy Twardowskiego w trzydziestej szóstej minucie. Biczachczjan na obieg biegnie Linus Wahlqvist. Linus Wahlqvist, Biczachczjan miękko, szesnastka, gol! Efthymis Koulouris w czterdziestej siódmej minucie spotkania podwyższa wynik meczu na trzy do zera. Kapitalnie Portowcy rozpoczęli tę drugą e, część spotkania. Biczachczjan utrzymuje się Ormianin, wypychany teraz przez jednego z rywali, Żagamboa na prawo. Linus Wahlqvist, ponownie Ormianin. No i teraz znowu szwedzki defensor Gamboa. Linus Wahlqvist ma dużo przestrzeni, wpada w szesnastkę. Dośrodkowanie Efthymis Koulouris, uderzenie, gol! Efthymis Koulouris! Drugi gol greckiego napastnika w tym spotkaniu, pięćdziesiąta czwarta minuta spotkania. Brawo Portowcy! Żagamboa, Efthymis Koulouris piętką przepuścił do Grosickiego. Grosicki zewnętrzną częścią stopy. Filip Starzyński blisko kapitana Pogoni zastopował tę akcję, ale Portowcy dalej przy piłce. Fredrik Ulvestad na lewą nogę, podanie, dośrodkowanie. Gol! Hat-trick Efthymisa Koulourisa! Kapitalnie zachował się ten napastnik. pięćdziesiąta dziewiąta minuta spotkania. Cieszą się kibice przy Twardowskiego. Ależ koncert greckiego snajpera w barwach Dumy Pomorza. Ależ kapitalnie grają dzisiaj Portowcy.
Grożą wysokie grzywny i zakazy stadionowe.
Wydaje się, że Marcel Wędrychowski także szykuje się do tego, aby za chwilę pojawić się na murawie. Dwie zmiany na razie. Dwie z... Gol! Nie wiem, jak to się wydarzyło, bo rozmawialiśmy tutaj, ale wznowiona ta akcja. Efthymis Koulouris! Efthymis Koulouris! Wyprowadza Portowców na prowadzenie. Pogoń Szczecin jeden, Wisła Kraków zero. Jak to się stało, nie wiem, bo rozmawialiśmy tutaj o zmianach, rozmawialiśmy o tym, co dzieje się na Narodowym. Ale spokojnie. Uznał tego gola pan Tomasz Kwiatkowski, wyraźnie wskazał na linię środkową.
Panie i panowie, to jest Gol dla Pogoni Szczecin.
Będziemy pewnie sprawdzać, bo każdy taki gol musi być sprawdzony.
Z numerem dziewięć Eftimis Koulouris.
Przyjął w kierunku środka boiska Leo Koutris, teraz miękko do Eftimisa Koulourisa, tyłem Grek ustawiony, wystawia piłkę do Ulvestada, Ulvestad miękko na prawo, do Linusa Wahlqvista, Linus Wahlqvist, zablokowane to dośrodkowanie, ale jeszcze utrzymują się portowcy. Marcel Wędrychowski opanował tę futbolówkę, chociaż z małymi e, problemami. Cały czas Wędrychowski na lewo do dobrze ustawionego Przyborka. Adrian Przyborek, piłka na prawej nodze, Przyborek, miękko wrzucona, Leo Koutris, zas... uderzenie, gol! Leonardo Koutris w pięćdziesiątej czwartej minucie spotkania. Leo Koutris, Ulvestad, Aleksander Gorgon do Grosickiego. Grosicki wchodzi w szesnastkę, wrzuca piłkę w pole karne, walczy tam jeszcze Wędrychowski, mija się z piłką, uderza, wybijają z linii bramkowej tę piłkę zawodnicy Jana Urbana, dokładnie Boris Sekulić. Wstrzymana teraz akcja Pogoni Szczecin. Dziwią się piłkarze Pogoni Szczecin. Ja także, bo, bo sytuacja bardzo dziwna. Sprawdza teraz pan Jarosław Przybył sytuację bramkową. To jak Boris Sekulić wybijał tę piłkę praktycznie z linii końcowej boiska, z linii bramkowej. No ale dla mnie bardzo niezrozumiała sytuacja, gdy akcję miała jeszcze Pogoń, gdy działa się ona pod linią boczną boiska, ale na wysokości, na wysokości pola karnego i portowcy dalej mogli prowadzić swoją akcję.
Trwa analiza V A R pod kątem ewentualnej bramki dla Pogoni Szczecin.
Przerwał to Jarosław Przybył, stwierdził, że będzie e, za pomocą waru analizował tę sytuację. Sytuacja, dla mnie bardzo, bardzo dziwne zachowanie pana arbitra. I mamy gol dla Pogoni Szczecin. Autorem tego trafienia Marcel Wędrychowski, tak mi się wydaje. Gorgon. Leo Koutris. Leo Koutris podniósł głowę, nie ma rywala, dośrodkował Eftimis Koulouris. Gol! Eftimis Koulouris w trzydziestej piątej minucie spotkania. Patrzę teraz na arbitra liniowego. Czy czasem nie uniósł tam chorągiewki, ale nie. Na pewno będzie to sprawdzane na warze. Kapitalna akcja portowców. Leo Koutris, niepilnowany, minął rywala, podniósł wysoko głowę, zobaczył tam nabiegającego w światło bramki swojego rodaka. No i podniósł futbolówkę, podał. No a nasz grecki snajper, niczym w poprzednim sezonu, po sezonie, bez pardonu wpakował piłkę do bramki Xaviera Dziekońskiego. No nieważne.
Eftimis Koulouris, nie Kamil Grosicki, a grecki napastnik Dumy Pomorza ustawił już futbolówkę na jedenastym metrze pola karnego bramki bronionej przez Ksawiera Dziekońskiego. Ostatnie uwagi od Marcina Szczerbowicza. Wszystko gotowe. Ksawier Dziekoński bronić będzie pod słońce. czterdziesta siódma minuta spotkania. Gwizdek już za chwilę pana Marcina Szczerbowicza i czekamy na ten moment. Eftimis Koulouris robi nabieg, uderzenie. Gol! dwa do zera Portowcy prowadzą na Twardowskiego. Piotr Malarczyk do Miłosza Trojaka. Ten do Matuszewskiego. Odzyskuje Żagamboa, który wyżej podszedł. Żagamboa wpada w szesnastkę. Gamboa uderza, blokowane to uderzenie, ale jeszcze e, utrzymali się Portowcy. Teraz Łukasiak uderza, gol! Ależ kapitalne wejście młodzieżowca! Ależ ten chłopak będzie miał cudowną historię do opowiadania swoim dzieciom, swoim wnukom. No coś pięknego, Portowcy trzy do zera prowadzą z Koroną Kielce. Brawo Pogoń! Sam Przyborek między dwoma zawodnikami zagalopował się trochę, ale jeszcze próbuje odzyskać tę futbolówkę. E, niestety nie odzyskujemy tego Hinokio. E, w krótkiej, małej grze pod e, linią końcową boiska piłkarze z Mielca. Benedykt Cech dobrze ustawiony. Teraz Żagamboa podniósł głowę, jeszcze troszeczkę ją poprawił, tę futbolówkę zagrał na Aleksa Gorgona. Aleks Gorgon, gol! osiemdziesiąta czwarta minuta spotkania. Wysłał go Gustafsson na dziesiąta dziewiątkę. Postawił na tego chłopaka. Odwdzięcza mu się trzydziestoczteroletni środkowy pomocnik Pogoni Szczecin. Portowcy prowadzą ze Stalą Mielec jeden do zera w osiemdziesiątej czwartej minucie spotkania. E, Wahan Biczachczjan, koło niego dwóch rywali. Alex Gorgon, wrzucona ta piłka, ale jest, zamyka akcję na drugim słupku, na drugiej części boiska Kamil Grosicki. To on teraz przejął futbolówkę, zagrał do Leo Koutrisa, ten z pierwszej piłki dośrodkowanie, nabiega Wahan Biczachczjan! No i gol Ormianina debiutancki w tym sezonie. Kapitalną akcję przeprowadzili Portowcy. Kamil Grosicki odzyskuje, przejmuje tę piłkę na drugim słupku, zagrywa do Leonardo Koutrisa. A ten bardzo precyzyjnie lewą nogę na głowę, lewą nogą na głowę e, Wahana Biczachczjana. Bije brawo teraz Robert Kolendowicz. Grosicki chce dostać piłkę i tak też się dzieje. Kamil Grosicki napędza ten atak Portowców. Trzech, czterech, pięciu piłkarzy Dumy Pomorza w szesnastce. Gol!
Kacper Łukasiak! Kapitalny gol młodzieżowca Dumy Pomorza! To drugie trafienie wychowanka. Coś pięknego, coś fantastycznego. W siedemdziesiątej drugiej minucie spotkania Portowcy prowadzą na własnym stadionie z łódzkim Widzewem dwa do zera. Ależ Magiera wściekły teraz na swoich piłkarzy, ależ tam pokrzykiwał w ich kierunku. Linus Wahlqvist i Leo Borsz. Prostopadła piłka te Leo Borsza, Wahan Biczachcian. Biczachcian i Kurzawa na jeden kontakt z Przyborkiem. Przyborek wzwód, jeden, drugi, minął dwóch rywali. Kurzawa teraz pierwszy kontakt. Biczachcian podaje, Ulvestad, gol! Co się odwlecze, to nie uciecze. Wracamy. jeden do zera Portowców. Też się zabawili, też się zabawili przy tym golu. Leo Borsz wycofuje do Valentina Cojocaru. Czterech piłkarzy Śląska podchodzi w okolice szesnastki Dumy Pomorza. Na Cojocaru miękko, na środek do Eftimisa Koulourisa. Paluszek, ale tylko na moment. Teraz Biczachcian do Grosickiego, wychodzi sam na sam. Kapitan Dumy Pomorza. Gol! Ależ to zrobił! Ależ zagrał zewnętrzniakiem! Ależ kapitalna akcja Dumy Pomorza! Brawo Wahan Biczachcian, brawo Kamil Grosicki! Że kilku zawodników granatowo-bordowych w szesnastce rywala, dośrodkowanie, uderzenie, gol! Eftimis Koulouris! No odblokował się Grek! Kamil Grosicki, znów Wianuszek, dwóch piłkarzy i znów przechytrzony nasz zawodnik, ale teraz uderzenie Gorgona, ależ gol! Ależ wejście! Ależ to zrobił! To jest nieprawdopodobne! Aleksander Gorgon! Rozmawialiśmy tu o tym przed meczem z redaktorem Dyczewskim, że Alex Gorgon daje tej drużynie zdecydowanie więcej, gdy jest zawodnikiem rezerwowym, gdy jest jokerem, gdy wchodzi z ławki. No i pokazuje to teraz. No i teraz nie stracić, podtrzymać trochę tę piłkę. Żagamboa napędza kolejną akcję na prawej Korczakowski, do niego zagranie. Olaf Korczakowski przyjął, nawinął rywala, uderza, o ja! Tylko poprzeczka, ależ kapitalnie zrobił to młodzieżowiec. Cały czas Portowcy, piłka wrzucona, Eftimis Koulouris głową, gol! Ale to zagrali! Ale teraz tyłem głowy uderzał Eftimis Koulouris! Dzieje się w Szczecinie! To jest nieprawdopodobne! Szeroko na prawej ustawiony Alex Gorgon, a piłka na lewą do Kamila Grosickiego. Zderzyło się dwóch piłkarzy, ale gramy dalej. Teraz Alex Gorgon złapał tę piłkę, przymierzył, uderzył, gol!
Ależ kapitalne wejście Aleksandra Gorgona! Co ten chłopak zrobił? Jakież uderzenie! To jest coś nieprawdopodobnego! Brawo Alex Gorgon, brawo Portowcy! dziewięćdziesiąta szósta minuta spotkania. Jeszcze jakieś napomnienia indywidualne dla sztabu trenerskiego Pogoni Szczecin. Jakieś kary, jakieś żółte kartki. Jeszcze dyskusja Adriana Przyborka z dużo niższym od siebie Grzegorzem Tomasiewiczem. Ależ to wszystko przeciągają, ależ to długo trwa. Ale już chyba wszystko gotowe. Gwizdek Damiana Sylwestrzaka. Wziął głęboki oddech Eftimis Koulouris. Eftimis Koulouris broni to Franciszek Plach, ale dobija to grecki snajper granatowo-bordowych. Oszalały trybuny przy Twardowskiego. Ciekawa historia klubów, w których był Mateusz Cholewiak, no bo zaczynał od Puszczy Niepołomice. Z niej właśnie dostał się do Stali Mielec, ze Stali do Śląska, potem przygoda w Legii, tymczasem Biczachczjan, minął się Grosicki, Eftimis Koulouris nabija rywala, poprawka, Koulouris, gol! Eftimis Koulouris w trzydziestej szóstej minucie spotkania otwiera wynik tego meczu. Brawo grecki snajper, brawo Portowcy! Aleks Gorgon, narożnik pola karnego. Adrian Przyborek, Grosicki, Ulvestad głową, Linus Wahlqvist, gol! Linus Wahlqvist w osiemdziesiątej trzeciej minucie ponownie daje prowadzenie Pogoni Szczecin. Cofnięty teraz Eftimis Koulouris i w jego miejsce wszedł Wahan Biczachczjan, ale już panowie wracają na swoje pozycje, bo granatowo-bordowi konstruują kolejny atak. Kamil Grosicki wpada w okolice szesnastki. Kamil Grosicki miękko wystawia tę piłkę na jedenasty metr. Uderzenie, gol! Eftimis Koulouris w dziewiętnastej minucie daje prowadzenie granatowo-bordowym. Ósmy gol Greka w tym sezonie. Cieszą się kibice granatowo-bordowi, cieszymy się my wszyscy. Brawo Portowcy! To taka faza meczu, w której Portowcy często wymieniają piłkę, którą są na własnej połowie z futbolówką, ale to też moment na to, żeby skonstruować atak, żeby znaleźć ten jeden moment, jedno dotknięcie, jedną posłaną piłkę, która może dać nam dwubramkowe prowadzenie. Wahan Biczachczjan ma trochę przestrzeni. Biczachczjan na lewo do Leo Koutrisa, ma dużo miejsca Grek. Leo Koutris, dośrodkowanie, uderzenie! Gol!
Efthymis Koulouris z dubletem w tym meczu! czterdziesta minuta spotkania. Brawo Portowcy! Ustawił na linii jedenastego metra piłkę grecki napastnik Pogoni Szczecin. Obok niego Kamil Grosicki. Rozmawiają teraz ci dwaj dżentelmeni. Zostawia tę piłkę Efthymisowi Koulourisowi kapitan granatowo-bordowych. osiemdziesiąta trzecia minuta spotkania. Efthymis Koulouris bierze rozbieg, podnosi z głowę, uderza, gol! trzy do zera! Hat-trick Efthymisa Koulourisa, brawo Portowcy! Wychodzi na pozycję F T Leo Koutris, przerzucona teraz piłka na drugą stronę. <clears throat> Uderzenie Grosicki! jeden zero! No i kto autorem tego gola? Zaraz przekonamy się, bo zamieszanie dość duże. Brawo granatowo-bordowi, brawo Portowcy! jeden do zera w czternastej minucie spotkania. Otworzyli wynik Portowcy, na pewno będzie lepiej, pewniej grało się teraz podopiecznym Roberta Kolendowicza. Efthymis Koulouris. Gorgon piętką do Kurzawy, ponownie Gorgon, Gorgon wypuszcza teraz Grosickiego. Grosicki, gol! Kamil Grosicki otwiera wynik tego meczu w dziewiętnastej minucie spotkania. Kapitalnie zagrali. Brawo Portowcy! Idzie do ataku także Alex Gorgon, ale wolno konstruowana ta akcja granatowo-bordowych pozwoliła na powrót miedziowych. Tymczasem Przyborek odwrócił się, przeszedł kilkanaście metrów. Przyborek jest już w szesnastce, zagrał do Gorgona, Gorgon to wystawia do Biczachczjana, Biczachczjan! dwudziesta czwarta minuta, dwa do zera Portowcy! Kurzawa, Przyborek wpada w szesnastkę, ma przestrzeń, Przyborek, gol! Chyba bramka samobójcza, tak mnie się wydaje. Ale cieszy się Alex Gorgon. Samobójcza? Samobój? Zaraz dowiemy się, kto autorem tego trafienia. Jedno jest pewne, Portowcy trzy jeden prowadzą na własnym stadionie w jednej ósmej Fortuna w, y, Pucharu Polski z Zagłębiem Lubin trzy do jednego. Grosicki, lecimy w drugą stronę. Pędzi Kamil Grosicki, pędzi Alex Gorgon. Kamil Grosicki, Gamboa, Wa- Paryzek uderza, gol! Patryk Paryzek! W osiemdziesiątej ósmej minucie daje prowadzenie granatowo-bordowym.
Będziemy to na pewno sprawdzać, bo dla mnie Alex Gorgon być może był na pozycji spalonej, ale jeszcze spokojnie. Bezcelnego strzału na bramkę Portowcy w meczu z Koroną Kielce. Ja za ten cały rok bardzo serdecznie dziękuję za tę transmisję. Zaprasza Maciek Chudzik.